Ciekawe, czy teraz dałoby się od niej naładować telefon.
Nawet nie próbuj! Cześć kochani! Znacie pojęcie Bad Hair Day? Jeżeli nie, to spieszę z wyjaśnieniem. To taki dzień, w którym nie wychodzi nam żadna fryzura, no ale i tak musimy wyjść z domu, przez co mamy zły humor, no praktycznie przez cały dzień. No każda to zna. Napuszone włosy, które układają się nie tak jak powinny, bywają zmorą niejednej z nas. No i właśnie dlatego marka Babyliss stworzyła linię doskonałych produktów noszącą nazwę Hydro Fusion, idealną do walki z tym zjawiskiem. A w tym filmie zajmiemy się jednym z nich suszarką Babyliss Hydro Fusion D773DE. Zacznijmy od najważniejszego, czyli od walki z napuszonymi włosami. A co jest przyczyną puszenia? No, zależy od pory roku, ale efekt zawsze jest jeden. Zły humor. Dzięki zaawansowanej technologii plazmowo-jonowej nawet najbardziej elektryzujące się włosy przestaną się puszyć w mgnieniu oka. Dzieje się tak dzięki milionom jonów, które uwalnia suszarka. Sprawia ona, że fryzura jest gładka i lśniąca. Technologia Advanced Plasma różni się od zwykłej jonizacji tym, że oprócz wygładzających włosy jonów ujemnych, uwalnia też jony dodatnie, przyspieszając tym samym zamykanie otoczki włosa i rozkład cząsteczek wody podczas procesu suszenia. Włosy zachowują naturalną wilgotność i niesamowity połysk. A wszystko to razem powoduje, że włosy nie przesuszają się, jednocześnie nabierając cudownego blasku. Suszarka Babyliss Hydro Fusion D773DE jest wyposażona w silnik o mocy 2100 W, pozwalający na błyskawiczne suszenie oraz stylizację włosów, niezależnie od ich grubości czy długości. Ma 3 poziomy temperatury i 2 poziomy prędkości oraz przycisk z chłodnym nawiewem, który domyka łuski włosów i utrwala stylizację. A w zestawie znajdziesz też koncentrator ułatwiający stworzenie gładkiej fali oraz dyfuzor, doskonały do podkreślenia naturalnych loków. Wygląda na to, że suszarka Babyliss Hydro Fusion D773DE pomaga nie tylko wysuszyć włosy, ale też zapewnić sobie dobry humor na cały dzień, nadając włosom zdrowy i naturalny wygląd. Są one miękkie, odżywione i nie puszą się. Znajdziesz ją oczywiście w sklepie Media Expert, a link poniżej. Klikając tutaj zobaczysz drugi produkt z tej linii. Także dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia!